Dzień dobry drodzy Państwo, witam Was w dniu szóstym. Dzisiaj zaczynamy sobie z kawką i zaczniemy również od gotowania. W ostatnim filmie nie było i możliwe, że nawet jeszcze wcześniej też nie było nic gotowane i się o to upominacie. Także dzisiaj jajeczniczka tylko dla mnie, bo jestem... Nie no, tak naprawdę to każdy już zjadł. Klasycznie bekon, jajka. Kurde, jak się skleiły, o kurde. To dzisiaj ta jajeczniczka najlepsza na świecie nie będzie chyba. Wystarczy. Dzisiaj w planach jest wyjazd. Nie będę może mówił tym razem gdzie. Zobaczycie po prostu, gdzie pojedziemy i czy w ogóle tam się dostaniemy. Bo ustaliliśmy, że nie kupujemy biletów online, bo są na miejscu. Ale czy są na miejscu?
Podobno taniej, podobno taniej.
Podobno taniej są na miejscu, no ale czy są na miejscu? Tak naprawdę się dopiero dowiemy. Jak chcesz, mogę ci jajecznicę zrobić.
Nie. Ja chcę ham and cheese zjeść. Albo pizzę jakąś.
No człowiek, ale no mamy
No to idź po to.
Tutaj ciach, bekon już zrobiony.
Ja nie chcę żółte.
Mówię, taki trochę przypalony.
przypalony.
W ogóle musimy mniej przeklinać na filmach.
Oj, oj, oj.
Bo żółte dolary YouTube dał na filmy.
Oj.
A wiecie, budżet zawsze jest potrzebny.
Do kasyno.
Dokładnie.
Przez to nie ma żółtego dolara.
Nie, bo nawet dało na pierwszy film, jak losowaliśmy kołem fortuny Frizoluszka, miejsce w pokojach. Tam nie było kasyna, to nie jest kwestia tego. Także widzicie, cały czas są kłody rzucane pod nogi mi. Cały czas. Z krzyżem na plecach chodzę. Jak nie Frizoluszek z kołem fortuny, to YouTube z demonetyzacją. Jak nie kasyno mnie okrada, to zakłady bukmacherskie mnie okradają. Nie chce się żyć. Nie chce się żyć.
No co ty mówisz, człowiek?
Prawda, bo jestem real, nie jak pan Świątek.
Otril?
Zero cenzury z mojej strony. Dobra, już to wyłączam, bo tutaj już się zrobiło praktycznie. Dzisiaj szybka akcja z tą jajecznicą bardzo. Jak się robi tak tylko dla siebie, to 3 minuty zrobione. Jak się robi dla 5 chłopa, to trochę to trwa. Ciach, żółtka niszczymy. Tym razem się myślę, że uda zrobić taką mokrą, fajną. Lekko przypalona miejscami, no ale
Aktywny węgiel tak zwany.
i tak ją zjem, proszę bardzo.
Close up, close up.
Tylko nie ma chleba chyba żadnego. O, nawet jest ten chyba... A dobra, ta bagietka już jest trochę twarda, ale ten się nadaje. Ten się nadaje, tak. Pomidora już chyba nie ma, bo nie widzę.
Nie no, pomidora to wątpię, że będzie.
No to takie śniadanko dzisiaj. Tutaj oczywiście kawka do tego i tutaj sobie pozwolimy deserek w postaci batona. Tak zaczynamy dzień. Jak się dzisiaj czuje pan Świątek?
Dobrze się czuję bardzo, tylko mnie już Pacio denerwuje z rana. Bo on jest tępy, on jest, widzowie, tak przygłupi, że to mnie po prostu przeraża.
A co robi?
Na każdym kroku jemu się mówi trzy razy tą samą rzecz, a i za czwartym razem cię spytał to samo. To jest definicja.
Masz jakieś pytanie do świętego?
No ja nie zadaję to, co jest kurwa te pierdolone 5 euro, a on nie może powiedzieć. No.
Pacie pyta za ile, za co ma zapłacić ci 5 euro.
Teraz on już specjalnie to robi, ale... Nie no, to jest turbo przygód. No i jedziemy do groty, do Blue Grotto.
No ja specjalnie nie mówiłem wcześniej.
A.
No ale dobra, to zlikowałeś. I tak nikt nie wie, co to jest.
Za 6 minut jest, więc wychodzimy.
Ja już dzisiaj piątą godzinę trenuję.
Święta, kiedy
Tak?
Piątą godzinę trenuję.
Potwierdzam.
Wychodzimy!
Właśnie nie są, bo on ma kontrolę nad tym, co robi. Patrzcie. Nie, nie robi tak.
Koniec.
Drodzy Państwo, jesteśmy w takiej łódeczce. Płyniemy sobie na morze. Mam nadzieję, że się nie wypierdolimy, bo stracę wtedy kamerę. Ale co będzie, to będzie.
Zaraz walimy na łeb tego kierownika, co nam tu i wypływamy na morze, człowieku. I już
Tutaj zobaczcie, nic tu nie ma. Tak to wygląda. Też jakieś kiepy jadą. Stresujesz się, Święty?
Nie.
Ale szczerze powiedz.
Nie, w ogóle.
No troszkę się stresujesz.
Nie.
Jest luz. Jest luz.
Jak ze starym na wakacjach.
Ja już...
O lekko obsraną zbrojkę na temat mojego plecaka, który może zaraz w wodzie wylądować.
Nie, jest luz.
No ja mam lekki stres ze względu na kamerę.
Jest po prostu, jest luz. Jest luz, kurwa, po prostu jest luz. A sebucha wezmę, bo nie mogę.
Patrz, musieliśmy pół godziny namawiać, żeby...
To on nie chciał wsiadać. Specjalnie nawet pieniędzy nie wziął, żeby nie wsiadać.
Matko i córko. Ale to lata.
Piękny widoczek.
You can see that small rock there, like that island outside. The shape of the island. Look, that the island outside.
A, yeah. Mhm. Gołąb jakiś, nie?
The reflection is okay. This one the water. Put your hands in the water. See it blue your hands. Put it in the water.
Patrzcie, jaka woda niebieska.
Ej no.
You can see it in the water blue.
Czekaj, bo pokaż tą rękę, że będzie niebieska. No.
Ale właśnie to jest... How deep is here? How deep? 5 meters?
5 meters. Ale czyściutka też ta woda taka się wydaje. Patrzcie, jak tutaj ładnie.
To jest to główne.
To jest to główne?
Tak.
Look up there. Look that stalactite. Look up there. Stalactite.
Nagrywasz?
Zrobili panowie. Tak mi się wydaje.
No to jak w McQueenie te skały.
No. Zajebiście.
Mega ładnie to wszystko tu wygląda.
O kurwa.
Ole caving.
Night in the building.
Black hole.
Teraz do tunelu wjeżdżamy.
Ja nie wiem, czy ja tu nie byłem, wygląda.
No weź gaś.
Purple color. Look here on your right. Look in the water.
No jest, rozumiem.
Look. Coral in the water.
Panie Świątek!
How clear it is on your left.
Panie Świątek!
See, 2 meters.
Oddaj tego bucha święty już, no.
Święty, święty, święty.
Ale to jest zimna woda.
This cave is like a tunnel.
Musiał się zajarać, jak wjeżdżamy
O co chodzi?
It's underground.
do Cage'a. Patrzcie, jak to teraz wygląda, jak to świeci. <laughs> No. Jakbyśmy, nie wiem, do jakiegoś portalu wjeżdżali.
Stary, jaka fota.
Już wjeżdżamy.
Ja też ładna.
Pokaż. No nie widać na kamerze. Może później wstawię też foty, jakie porobiliśmy. Chyba wracamy powoli. Jeszcze tak to wygląda. O kurwa! Już po kamerze było. Już po kamerze było. A, tam jakoś.
Teraz strzał.
Jak się, panie Świątek, czujemy?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
U mnie lekki stresik jest, bo tutaj sprzęt nie jest tani, że tak powiem. I jesteśmy, proszę państwa, już po podróży. Nie ukrywam, że stresowałem się. Nie będę tutaj zgrywał bossa. Miałem kamerę w plecaku za 6 koła, telefon za 6 koła. Fajne przeżycie. Tu też jest pięknie. Możesz tam pokazać jeszcze tutaj.
Powiesz, że te 12 koła to mało, co?
Co?
Jeszcze powiesz, że te 12 koła to...
No właśnie mówię, że się stresowałem, bo to dla mnie dużo.
Nabrał
Doceniam pieniądze, proszę państwa. Zmieniłem się. Kasyno mnie zmieniło. Co? No teraz się będziemy smażyć na krewetę, bo nie ma kremu.
Pozdrawiamy Terkowicia.
Całkowicie, dokładnie.
Dzisiaj robimy się na krewetę.
Dzisiaj na krewetę się smażymy. Gdzie jesteśmy, panie Świątek?
Dingli Cliffs.
No jest to ładne, jak tak siedzę, ale...
Jest to miejsce Bartosika. Tego gościa.
Dla niego tu przyjechaliśmy.
Tu nas zabrał. Tylko że jesteśmy tak, że nie będziemy widzieć zachodu słońca, ale to jest mały jakby defekt.
Zdjęcie, może teraz będzie lepiej oświetlone.
Tak, przyjechaliśmy tu po to, żeby zobaczyć zachód słońca, a on będzie tam. Będzie zasłonięty. Także congrats, Barty.
Nie no, ale kurde, jeszcze nie było zachodu słońca, więc spokojnie.
Spokojnie, jeszcze mamy dużo czasu.
Jeszcze ma szansę na znalezienie, bo na TikToku wyglądało to 50 razy lepiej.
O.
Ja już żadnego kolejnego Ubera nie płacę, żeby się <laughs> przemieścić.
Ja zakładam, że to było tak, że ten zachód słońca to wtedy o innej porze roku tutaj był po prostu.
Ale nie, bo albo skałę specjalnie zrobili taką, żeby było, że ładnie wygląda, bo tutaj
No pewnie tak, pewnie tak.
No
skały nawet nie ma.
No, daj telefon na chwilę, daj telefon.
i Barty wpadł, ale ja mam 16%.
Tego i...
Ale w chuju to mam, potrzebuję mapsy, potrzebuję mapsy.
No to, no dobrze, to weź od kogoś innego.
No.
I okaże się, że mają tam 5 km.
No dobra, to przejdziemy się, no stary, zobacz, jak wysoko słoneczko jest jeszcze.
Ale nie, no ładnie tutaj jest, masz.
Jest ładnie, ja nie mówię, że nie jest ładnie, bo jest bardzo ładnie.
Tylko taki widok jest.
Fajnie by było na taki widok jechać, jak ma się samochód, a nie jeździsz Uberem.
I po prostu tracisz pieniądze.
My stąd nie wrócimy, przecież my tu jesteśmy
Samochodem swoim? <laughs> Samochodem swoim, to zajebiście. Tylko problem jest taki, że my chatę mamy po drugiej stronie wyspy, w linii prostej 20 km.
Przyjechaliśmy tu specjalnie dla Bartiego na zachód słońca, a zachodu słońca nie zobaczymy.
No.
Można już Ubera wyszukiwać.
Powiem tak, chłopaki ze mnie się śmiali. To nie jest to dokładnie, czego ja szukałem, ale ja, znaczy właśnie nie, bo chłopak, ja wam pokazywałem TikToka chłopakom z takim dziurką i ładnym widokiem właśnie na słońce. Chłopaki się śmiali, że nie umiem znaleźć, miesza z tym. Ja przyjechałem tutaj, żeby zobaczyć zachód słońca na klifach. Są klify, pokaż. Są klify.
Jak najbardziej. I jest słońce.
Po prostu.
Czy on ma jakieś powiązania?
Jest ładnie, ale czy dałbym za to 40 euro?
Ja absolutnie nie.
Afryka?
No. Ale dopiero wschodnie słońce, poczekaj.
Szybciej bym samochód kupił i zrobił objazd wokół wyspy i wszystko strzelił.
Tak to wygląda tutaj, jeśli chodzi o ten zachód. No nie będzie on chyba najładniejszy na świecie, tak myślę. Tak szczerze, na kamerze i tak on wygląda dużo lepiej niż na żywo.
Storkę, rozumiesz tę samą storkę.
Jak Barty się czujesz z tym, jak wygląda ten zachód? Lekki zawód?
Nie, fajnie.
No nie wiem, no. To i tak na kamerze wygląda dużo lepiej, szczerze.
Nie mów tak. Pokaż. Pokaż, jak wygląda na kamerze.
Widzisz, jak na kamerze wygląda?
Szczerze, no to taka kropka. Nie no.
Lepiej wygląda na kamerze niż IRL.
No zdecydowanie, ale...
Nie wiem dlaczego, bo widzimy tylko właściwie to słońce i nic poza tym. A tam jakieś tam lekkie światła są.
Co?
Szczerze wygląda jak księżyc.
Wygląda...
Co? Zajeżdża mi księżyc.
Nie, no według mnie...
No chujnie zachód trochę.
Nie no, ale to nie moja wina akurat, że są kurwa chmury, dobra?
Taki dzień wybrałeś.
No.
I to by było na tyle z tego zachodu. Słońca już tam praktycznie nie widać. No i...
Bartosz, jak ci podobał zachód?
Tyle. Fajnie było, w sensie no...
Ale zachodu nie widziałeś, to jak ci podobał zachód?
Wszystko poza zachodem było fajne, tak?
Teraz Bobby bardzo posłuchaj, powiem ci bardzo ważną rzecz. Nie zawsze najważniejsze w życiu jest to, co robimy, tylko z kim robimy. I może, gdy powiem wam tak, gdyby ten zachód oglądałbym sam, byłbym rozczarowany. Ale że pokaż, siedzimy sobie na jakimś kurwa domku.
Cześć, siedzimy i...
To nie jest domek, to jest kościół.
No dobra, to siedzimy na
Gdański to... On tu generalnie stoi od godziny i krąży wokół tego.
I tylko tam
On się boi wejść, bo się zarwie domek.
O, no. Chmursko poszło.
Więc mi się osobiście podobało.
A gdzie jest słońce, bo ja go nie widzę.
Ale mam nadzieję, że już nie potrzebujemy więcej takich zachodów.
W pełnym gronie potrzebujemy. Ja może sobie skoczę sam.
Gdzie ty skoczysz?
Na wschód może wskoczę.
Rowerem chyba.
Ale to płacisz
Powiem ci tak, wschód to lepiej zobaczyć kurwa z naszego mieszkania niż tutaj takie wschody oglądać, zachody.
Gdzie to są? Jest jeszcze?
Już słońce. Słońce.
Jest jeszcze tam szparka taka.
No już nie ma słońca. Tyle. Tyle z tego było.
Ale
komentarz do sprawy, panie Świątek?
Nie, no mi się podobało, bo sobie fajnego spota znaleźliśmy.
Fajny spocik, tak.
A ja bym chciał powiedzieć, że ja tu go znalazłem, ale...
O, to znalazłeś?
Ciekawe.
Ja go zaklepałem.
Co się dzieje, święty? Co jest?
Czemu się...
Nie, nie świeć mu teraz.
Co jest, Bobo?
Nie, święty zostawił telefon na klifie.
Byliśmy na klifach, na takim dachu. I jedziemy już Uberem i dzwoni do mnie nagle gość, a on tam spał.
Igor Święty dzwoni.
I dzwoni do mnie jakiś gość, I found the phone. I rozłączy się, dzwoni jeszcze raz.
Ja pierdolę. To mógł być tylko Igor Święty.
Taki jotem.
Weź za... A dobra.
Ale mówiłem ci, że nie mam.
No to i Barty ci potwierdzi, bo ja się ciebie
Ale przecież ja zamieniłem wtedy jeszcze Bartiego z powrotem do ładowania i ci oddałem go, położyłem pod tobą.
Nie.
Ale to co robimy, bo my zaraz dojedziemy do domu.
A on teraz nie odbiera w ogóle.
O kurde.
Nie, dobra, ale to myślę, że ogarniemy to jakoś tam. Weź tego.
No, nie odbiera.
No i jest problem z panem Świątkiem, bo nie chcą oddać telefonu. Bardziej został zawrócony.
Tak, jadą.
Z Mazimą, z tym.
Z Bogdanem.
Z Bogdanem. Może odbiorą telefon pana Świątka, nie wiadomo.
Biorą, myślę. Myślę, że się uda.
Ale ty, święty, ja nie wiem, ty jakiś zbyt spokojny jesteś według mnie. Jakbym ja telefon
On sobie teraz, bo no...
Nie,
Gotuje się w nim, gotuje się w nim.
Ale czy...
On już jest tak
Ale ja nie wiem, jakim cudem ty żeś go nie zabrał, stary.
Ale ty, święty, możesz jakoś ten telefon zablokować? Na wszelki wypadek?
Ciekawe, kurwa.
Ale jak? Czym?
Jak ja go dopiero ostatnio nauczyłem, żeby sobie wyłączył te kontrolki bez odblokowania, żeby się nie dało włączyć. O, odpisali 300 euro.
O!
Ja pierdolę.
Dobra, ktoś inny niech z nim pisze, bo ja się zżygam zaraz.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Weź święty z nim pisz.
Ja.
Nieźle, nieźle, Igor.
Dobra, ty pisz, a on niech mówi.
Nieźle, Igor.
Dobra, napisz ok i niech może ogarną to.
Zapytaj się, czy na raty można.
Pytaj, okej, where are you?
Tam na miejscu z nim negocjuję. Ja pierdolę.
Ale dobrze, bo Mozima się został tam. Jakiś discount niech da.
Dobra, siema, sorry, słyszysz mnie?
Tak.
No.
My jedziemy już, ale powiedz mi, gdzie jest ten telefon? Bo nie wiem, on będzie gdzieś tam.
Ale przecież to czemu Mazima mi Czemu Mazima mi pisał, że gadacie z nim?
Ale... To Gdzie wy jesteście?
No my jedziemy teraz Uberem na to Tingili, tam gdzie byliśmy.
To czemu Mazima mówi, że wy już tam jesteście?
Czemu Mazima pisał, że jesteście tam?
To jest kurwa już nie?
<laughs>
Czemu Mazima mówi, że już tam jesteście?
Ja nie wiem, pójdźcie tam, gdzie byliście. Tam, gdzie byliśmy i poszukajcie tych ludzi po prostu.
Pisał?
Nie odczytał już.
Czyli ktoś ma ten telefon?
No ja nie wiem, gdzie oni są, no.
No skąd mamy kurwa wiedzieć, stary? Ja myślałem, że Mazima ci pisał, że już tam jesteście i widzicie go.
Ile wam to czasu zabrało?
Po co wy piszecie, że już go widzicie?
Stary, no musieliśmy się zatrzymać w środku drogi, musieliśmy zawrócić.
No ale to z 15 minut temu już ci dzwoniłem, że święty...
Nie no, 15 to nie no, ale... Dobra.
Człowieku, wiesz, jak długo się zamienia tutaj Ubera?
No też prawda.
Też prawda.
Dobra, no.
No ale nie trzeba było ściemniać, no kurwa, przecież on to jest obsrany.
Dobra. Poszukamy ich i zadzwonimy, dobra?
A macie jakieś pieniądze?
No właśnie, no bo on chce 300 euro.
Igi mówi, żebyście mówili, że macie same drobne jakieś.
Mówcie, że macie same drobne i że nie wiem.
Mówcie, że macie...
No rozłączył się.
O, no gratulacje.
No co za debil, kurwa, kolejny.
Może mu też się rozładował.
To co jest święty, co robimy?
Nie wiem, kurwa.
A jak ty zadzwonisz przez
Zajpłatę.
Ale to jak nie masz telefonu, to nie zadzwonisz.
Co?
A oni nie mają kluczy w końcu?
Z Messengera.
Ty!
Oni kurwa klucze mają.
Oni mają klucze? Ja pierdolę, zaraz coś rozpierdolę.
Chodź.
No to fajnie.
Ja
Ja <laughs>
Bombę na pysk dostanę.
już mam takie stopy mokre.
Ale ja też.
I zaraz stracę przytomność.
Ale chłodno jest w ogóle dzisiaj.
To mu się przypierdolę.
Tak poza filmem chłodno jest.
Kurwa, ale jak można telefon zostawić?
Ja nie rozumiem tego, święty. Dlaczego zawsze ty?
Nie, dobra, błagam, powiedzcie, że to jest kurwa jakiś prank.
Jaki prank? Przecież... Nie wiem, no. Ale to co, teraz będziemy siedzieć tam przy tym Greensie i czekać na nich?
Nie, błagam.
Jak oni dopiero są na tych klifach.
Kurwa,
Ale liczą, że będą jechać pod Greensa, no nie wejdziemy i tak.
Kurwa, błagam was, jak to jest jakiś żart, powiedzcie to teraz.
To ponad pół godziny czekania będzie.
Błagam, jak to jest jakiś żart, powiedzcie to teraz, bo ja się serio źle czuję, w chuj. W chuj się źle czuję.
No rozumiem, stary, ale...
Czy to jest jakiś żart, Marek?
Kurwa, jak?
Mów mi prawdę.
Jak? Jak ci telefon? Mówiłem ci, że ci to odkładam na ręcznik.
Dobra, nie wiem, ty nie masz, nie wiem, kurwa. Dobra, powiedz mi, jest ten gość tam?
Chcesz się napić?
Jaki gość?
Kurwa, czy to nie jest żaden żart? Błagam.
No ja o tym nic nie wiem, nawet jeżeli to jest żart, to ja nie jestem w to wkręcony i wmieszany. Nie mam pojęcia o tym. I też, no to nie <laughs> wiem, co tu się dzieje, stary, naprawdę nie wiem, co tu się dzieje.
Tego, no bo dzwoniliśmy, ale nawet nie ma.
Co się dzieje? Próbowaliśmy dzwonić. Najprawdopodobniej telefon świętego się wyładował już w tym momencie. Mówię, ja już powiedziałem świętemu, moim zdaniem 99% szans nie odzyska telefonu.
Ale jak oni
Więc trzeba będzie po prostu wrócić do domu, niech oni... Ja nie wiem, czy nie powiedziałem już im, żeby wracali.
mają klucze, to jest najgorsze.
No właśnie o to chodzi, ale jaka jest szansa, że oni odzyskają ten telefon?
No to chuj, niech szukają tego gościa i...
Nie wiem, najwyżej zgłosimy kradzież, zablokujesz telefon, święty.
No wiem.
Zablokujesz ten telefon. Zgłosimy kradzież. Jak będziesz miał lokalizację, to też jakoś to zlokalizujemy i tyle, no. Nic więcej nie wykminimy. Bo no moim zdaniem to jest niemożliwe, żeby ten gość tam był i żeby w ogóle chciał oddać ten telefon, jak on nie odbiera nawet. Dobra, słuchajcie, ogólnie to jest prank na świętym.
Telefon ma Barty, Mazima, Bogdan i nikt go nie miał inny. A jest sprankowany dlatego, że nie pilnuje swoich rzeczy i tak jest zawsze z nim. Teraz już będziemy jechać i po prostu jak spotkamy chłopaków przed sklepem, no to święty się dowie o tym, że telefon tak naprawdę był w ich rękach i zobaczymy. No na pewno się wkurwi, ale będzie też pewnie szczęśliwy. Ja jak coś, to ja nie byłem pomysłodawcą tego. Ja przez jakiś czas tak naprawdę nawet sam byłem w to wkręcony, bo nie wiedziałem, że chłopaki coś takiego robili. Więc to nie jest moja wina.
No stał telefon.
Co ty pierdolisz?
No leżał telefon na chodniku.
Dobra, jesteście kurwami jebanymi.
Ja pierdolę.
W piździe was mam. Nie gadam z wami nawet. Nie gadam z wami.
Co?
No ogólnie święty poszedł sobie, no to go zostawiliśmy.
Ja się usunę ten kadr.
Ja chcę powiedzieć, i to jest totalnie szczere z mojej strony, że ja też byłem w to wkręcony do czasu, do momentu. Jak był ten telefon, to chyba nie było nagrane. Nie wiem, co już było nagrane, co nie było nagrane. Jak zadzwonił niby święty do Marka, to ja myślałem, że to jest naprawdę, że on zgubił ten telefon. I zadzwoniłem do Bartiego, też aferę zrobiłem, że coś takiego się
No bo ja tam po angielsku jeszcze gadałem.
Że mamy wysiadać.
dzieje. I to było real z mojej strony i później Bobo pokazał mi, pisząc wiadomość jakby na telefonie, że to jest troll, więc później już się dowiedziałem.
Nie.
No to możecie też powiedzieć, kto był pomysłodawcą ogólnie tego, jak to się stało.
Szczerze myślę, że wszyscy.
A, bo żeby to nie było tak, że ja faktycznie zgubiłem jego telefon, jak debil zostawiłem, to było tak, że ja miałem jego telefon na powerbanku i wyjmowałem go, jak już zeszliśmy, i oddawałem kabel Bartiemu, a Barty patrzy na telefon, a może mu skitrajmy i zadzwońmy w samochodzie do niego.
No, znaczy no, ja przyznaję.
No.
Czyli Barty był pomysłodawcą.
Ja przyznam,
Ja później... Powiedzmy, że wszyscy szczerze.
Barty, ale cała nasza
Tak,
Ja też
trójka to
W sensie ja
później dostałem
podłapała.
rzuciłem pomysł.
telefon od Bartosika, dostałem telefon, no nie.
Nie, on został wtajemniczony później, on został wtajemniczony, tak naprawdę.
Tak. Dostałem telefon i dostałem powiedziane, że mam łamanym angielskim zadzwonić do Mareczka i tam mówić, że znalazłem telefon.
W sensie.
Ale ja i tak cię trzymałem tak, że nikt tego nie
Ja szczerze,
No
słyszał, żeby nie wyszło,
ja powiem, nie,
ja wiem.
że ty, no.
daj na mi kamerę. Ja szczerze jestem największą kurwą w tym wszystkim.
Bez przesady.
Nie, ja ci powiem dlaczego.
Nie.
Ja jestem największą kurwą w tym wszystkim, bo ja najczęściej padam ofiarą takich żartów i najbardziej się wkurwiam na was, a tutaj jak chuj poleciałem i...
I ty jeszcze byłeś pierwszą osobą pod Greensem, która powiedziała, że to przesada była. Ty tak, nie, przesada, za bardzo, za bardzo.
No, ale no bo ja stary, ja w samochodzie miałem takiego moralniaka cały czas.
Jak my tam wysiedliśmy i szliśmy i święty mówił, jak to jest żart, to proszę powiedz mi to szczerze, bo mi go
My też mieliśmy.
I on jeszcze tak pół
tak chuj szkoda.
Ja też chciałem powiedzieć już.
metra ode mnie, od mojej twarzy. Ja tak, nie.
Ja siedem przodem mówiłem, że proszę, wiedz, że to jest żart.
No ale my też popełniliśmy ten błąd, że nie lecieliśmy w absurd.
No przesadziliśmy, panowie, przesadziliśmy.
Zrobiliśmy to zbyt bardzo real, że powinniśmy kazać mu, nie wiem, jechać coś, robić coś, cokolwiek, no.
Nie, znaczy nie.
Filmik z językami wysłać.
Ja tylko czekałem, aż on nas w Uberze powie temu gościowi, że zawracamy czy coś.
A co jak
Tak, ja też nie czekam.
Albo do Stacha jakiś kol.
usłyszał o tym 300 euro?
On tak, nie, dobra, to się zapłaci, a później, a jak się zapłaci? I on, a jak zapłaci?
Nie, na początku był nie wie jak to zrobić, a potem powiedział, że się zapłaci.
Nie, on miał taki plan, żeby po prostu wrócić do domu.
Ale on się nie zorientował, że jak my piszemy z jego telefonu w ogóle, jak jest
Właśnie, no.
Ja
Ale ja...
zablokowany.
mówiłem, ale wasz...
Tak, w pewnym momencie się skapnął, ja mu tam
Słyszał?
Tutaj jak szliśmy, to tak zaczęło o tym myśleć, a Maro powiedział, że
zacząłem... Ja mu zacząłem wmawiać, że bez odblokowania można z powiadomień.
jak dostajesz powiadomienie, to możesz odpisać bez odblokowywania na powiadomienie.
Tak.
Ale
Ale tak
I w to uwierzył.
ciekawe jak on nie skleił tego, że dzwonił ten telefon, bo zadzwonić to już...
to właśnie zadzwonił nie ma szans.
Że akurat do ciebie.
Znaczy mógłbyś...
Tak, a jeszcze ja mu przecież 7 razy...
Nie, bo Maro był akurat ostatni w kontaktach, do którego dzwonił.
Ja jeszcze mu 7 razy w międzyczasie powiedziałem, że mu się rozładował ten telefon i że nie ma tego.
No. Nie wiem, no.
Mocne gówno.
Nie no, mi jest szkoda
Nie, no za mocno, za mocno.
My Też jest szkoda, no.
Dlatego ja właśnie...
Ja mówię, ja nie miałem w tym żadnego udziału praktycznie, poza tym, że to
Trzeba mu kupiliście
Kupiliście?
udokumentowałem.
Pokaż, gdzie masz go.
Tam leży już chuj w to, no
Ja bym mu jeszcze szlugi kupił.
No trzeba.
No ja chciałem, w tym szlugomacie on jest.
Myślę, że
Koniec końców wyszło tak, że nikt ani nie miał zabawy, ani ten, każdy się czuje chujowo.
Nie no.
Nie no, ale w sensie odgrywanie roli, ja nie sądziłem, że my jesteśmy tak dobrzy, bo pod tym względem, że
O, wraca Bogdański.
Nie no, tak, ale myślę, że będzie to wspominał Iggy później.
odegrane to było
Znaczy, ale nie będzie tego To
Nie wiem, czy pozytywnie.
Nie, będzie wspomnienie.
Nie, ale to, znaczy ja też teraz patrzę na samego siebie, no to jak kurwa, nie wiem, coś mi Bobek zapierdala i potem mam takie kurwa, nie mam tego, nie mam tego, to nie mam, potem nie myślę o tym, ale kurwa dobrze, że teraz już to mam. W sensie, ja najbardziej, znaczy ja wiem, że on jest Jeszcze z tym.
Co? Teraz się zrozumiałem.
Ja wiem, że on najbardziej jest wkurwiony.
To był tam święty gdzieś?
Nie, ta tam też nie.
Nie, no on potrzebuje, tak samo jak ty pewnie potrzebuje czasu się przejść, więc jakby ja już bym szedł na chatę. Może mu kupić jeszcze jedną wódkę, pety, cokolwiek, no. Ja najbardziej się też boję.
Serduszka w komentarzach dla świętego i...
Wysyłajcie mu gifty.
A gdzie on poszedł ty?
No się poszedł przejść, no ja...
Nie dziwię mu się.
A on jeszcze pewnie ma rozładowany ten telefon, nawet nie zadzwoni gdzie jest.
15% tam.
I proszę Państwa, update z tej strony Mr. Kreweta. No opalony w chuj, lekki krabik, lekka kreweta. Jeśli chodzi o plecki, to jest git, nie wiem jak to zrobić, żeby pokazać. Tu też się zegarek odznaczył, od razu widać, że był noszony. A panowie, jak słyszycie po muzyce, już tam się bawią, już pan Świątek zapomniał o jakichś prankach, nie prankach.
Szymon playlista.
O, i ten Szymon playlista, co to jest?
Szymon playlista, nie wiem.
Mów słowa dla Bemowa teraz.
Dobra, nagrywasz tu ekran?
Nie, chyba nie.
Pozdrawiam. Odsuń się trochę.
Pozdrawiam. Nie, kurwa.
Słowa dla Bemowa, no.
<laughs> Słowa dla Bemowa.
Nie, bo to się trzyma się na pewno?
Tak. Poczekaj no. Dobra, proszę Państwa, teraz przyszedł ten moment, w którym wybierzemy pierwsze komentarze, które wygrywają nagrody. Tak więc, pod pierwszym filmem jest przebite 2000 łapek, także dwa komentarze z pierwszego filmu będą wybrane. Drugiego filmu na razie mamy 1900, więc póki co jeden komentarz, jeżeli dobicie 2000, to będzie wybrany też drugi. I wybieramy już też z trzeciego, tam jest 1000 z kawałkiem, więc też jeden komentarz będzie wybrany, także na razie 4 komentarze, 4 nagrody dla widza. I przejdźmy do pierwszego filmu, co wybieramy?
Wybieramy komentarz od Kacze 9715. Analityk, przedsiębiorca, biznesmen, dobrze zbudowany zawód, typer ten kolego, o którego nie musisz się martwić, oto on, Igorek Święty.
Kolega, o którego masz, to ten kolega, o którego masz się nie martwić.
To jest syn koleżanki mamy. Syn koleżanki mamy.
Taki komentarz musi zostać nagrodzony.
Także to jest pierwsza osoba i tutaj uwaga, Osoby, które wybieramy, niech odezwą się do mnie na Instagramie i napiszcie, czy będziecie chcieli magnes, czy pocztówkę. Dobra, kolejny komentarz.
I drugi komentarz z tego odcinka to jest: kiedy jesteśmy z kumplami na siłowni i wiemy, że nie damy rady wyjebać stówkę na klatę. No i tu jest ten...
I tutaj jest taki moment, to możemy go teraz wkleić.
Nie damy rady. Nie, nie damy rady. Ale nie damy rady. Oddajemy to tym laskom. Nie damy rady.
Nie damy rady.
Oddajemy to tym laskom.
Oddajemy to...
I co? Daliśmy radę.
Oddajemy to tym laskom, nie no hit.
Ale Ale daliśmy radę.
to się naprawdę... No daliśmy.
Dobra, to teraz kolejne.
Dzień drugi.
Z dnia drugiego, tutaj mamy 1900 łapek, tak jak mówiłem, więc jeżeli dobijecie jeszcze te 100 łapek, to będzie drugi komentarz wybierany z tego. I tutaj co wybieramy?
Od Fado 23409 znowu klipik i Barty chciał być podobny do pewnego murzyna strającego do jeziora.
A możesz wstawić ten filmik z tego...
No to wstawimy klip Bartiego i tego murzyna, o co chodzi.
Bardziej srano.
Taką Bobo ma teorię, ja nie wiem, czy to jest prawda.
No powiedział, że musi strasznie srać, chce iść czas i powiedział, że idzie tam. Tam są skałki, no i poszedł.
Tam.
Barty tak.
O, już po. Teraz muszę.
O.
Prawda, że wszystko poszło, nie no.
Quick pick, taki quick pick.
Dobre, to było dobre. No i trzeci.
No i teraz trzeci film, tutaj mamy 1700 łapek, także jeszcze 300 do 2000.
I to z tą Barceloną.
Z tą małpką. Z tą małpką ja też doceniam.
O jest. Jak to?
Aragorn 1002.
Skąd znacie metody <laughs> treningowe Barcy?
No i tutaj też jest klipik. Co tutaj jest trening? Jazda!
Teraz nóżka, nóżka.
Pykanka na kiblu. Raz. Jeszcze uśmiechnięty, ja tego nie widziałem.
Dobra.
Nie.
Także to jak na razie tyle. Przypominam, że właśnie takie są zasady. 1000 łapek pod każdym filmem, to jest jeden komentarz wybierany do nagrody i wybieramy najlepsze komentarze. Lajkujcie dzień czwarty, dzień piąty, dzisiejszy film i też te poprzednie.
Doda, dzwoń po te teksty!
Get it no. Tararararara. Tararararara.
Tararara. Kurwa, jak mnie przewinął PDW, nie mówcie nic nikomu. Pierdolnij!
Ale patrz! Ej!
Dobra, teraz...
Ej!
Co jest? Brawo! Jeszcze ja, teraz ja.
No nie.
Nie wiem, czy trafię kurwa w tego boksera nawet.
Kurwa, słabo. Chyba.
O kurwa!
Ale nie. Dobrze, dobrze.
Jeszcze raz! Ja też mogę raz?
Mam jeszcze rękę, ale mogę jeszcze, ale ty pierwszy.
Ja?
Ale macie jednego tego.
Dobra, teraz kurwa, dajcie dużo! Dajcie dużo! There we fucking go, bro! 950, bro! That's go poppin'!
O kurwa!
Madre mia! No!
Ojebany! Ojebany! 986! Bro!
Dab me up, dab me up. Dab me up.
No fucking way!
Do it!
Widziałem, kurwa!
Do it! Just do it!
Kurde, wjeżdża!
Jaka małpa. Opa.
Fucking boxer machine!